Tutaj posiedzieć sobie z nimi.
Ja też, no jedziemy na mój
Nie ma dla mnie problemu.
Dobra, ja tego wezmę.
prywatny jacht właśnie tu z kolegą, bo mnie zwyzywał od idiotów od razu na wejściu.
Tego wezmę, resztą w chuju. Weź ty mnie, ten.
Jedźcie z G-klasą, a my jedziemy z tą dwójką,
Ale...
Rycerz, no.
ten, my jedziemy tą dwójką.
Ale już mordę zamknął, bo się popłakał, no niestety.
To
I ty mi będziesz coś kurwa o wartościach życiowych pierdolił, wiedzą.
Strasznie dużo mówisz, a mało robisz. To jest ten problem.
Jak chcesz.
Ale co ja mało robię?
Gdzie ty masz? O, baba w bagażniku, dobra.
To jeśli mam, mam udowodnić ci, że będę z tobą siedział do piątej rano? Kondonie jebany. Ty się kurwa czujesz jak jakiś Bóg pierdolony, a ty jesteś zwykłym śmieciem, z którym się jedzie.
Może on jest Bogiem?
Nie, jest... Ja nie będę mówił.
Powinniśmy się przemodlić, jak go zobaczyliśmy.
Tak. Człowieku, to jest... To jest największa gangsterka, jak się na niej spojrzysz, połamana twoja ręka.
Kurwa, chłopie, jak na niego spojrzałem, od razu miałem nogi z galarety.
Człowieku. Silny to jest twarda gangsterka, nie? Zamiast klamy błyszczyk, zamiast noża torebka.
Tak.